Witam was, boobik.pl, a to jest kolejny odcinek Pora na Minecrafta. Tadam! Wybaczcie, że ja byłem cicho, gdy była wielka uroczystość, czyli ostateczny Minecraft i ja wtedy byłem cicho. Nawet nie wiem, czy przesyłałam odcinki, ale tak na serio to przepraszam. I bym na serio przysłała specjala z tej okazji, że no jest Minecraft ostateczny. Kończył się już. No i spoko. Jak widzicie, mój komputer już jest trochę lepszy, więc mogę włączyć na normal. I na normal zostanie. Wie. A, i w tym odcinku nie do końca wiem, co będę robił, bo chciałam pokazać swój świat na innym. Pamiętacie?
Chmury są włącz.
Pokazywałem... O, chmurę włączę, właśnie, dobry pomysł.
Options, video stating i view bobbing to chyba był.
Gdzie to był? Clouds, yes. Już lepiej.
Tamto obok ciebie jest wyższe. Wioska.
Jak myślicie, to będzie wioska?
To będzie wioska albo klimat ten śnieżny, zimowy.
A! Wiem ludzie, co to jest? Co to jest? Szkielet domu. Ale dzisiaj nie będziemy zajmować się domem, więc z okazji tego, że byłem cicho, przepraszam was, a więc idziemy zobaczyć tamtą polanę. Czemu nie? Czemu się nie rozbudowałam za bardzo? A, miacho, super. Okej. Jak widzicie, trochę mam obraz powiększony. Aha, żeby ładniej... O, żal. Lagi będą możliwe. Ty. Teraz. Ale wybaczcie mu, przed chwilą włączyłem Minecrafta. Poczekamy sobie. Nie chcę tworzyć za dużo pochodni. Spoko. Niepokoi mnie to. O, mam to jest super. Ale jedzenia nie obchodzi, bo już się nie boję. Użal. Tylko na budki mi będzie. Dobra. <laughs>
Po cholerę ci budki. Trzy żelaza.
U, spoko. Mam żelazo.
Oh yeah.
Jakoś tak patrzę, to mam bardzo całkiem dużo rzeczy. Do crafting table'a chcę zajrzeć. Okej. Ostatnie rzeczy.
Nie bójcie się. Ja to już za chwilę wszystko zrobię. To kilofa, na wszelki wypadek. Łopaty też zróbmy sobie. O, to mięcho, to mięcho.
Masz kilofy ze dwa.
Spoko.
A za kilof masz trzy siekiery nieużywane nawet jeszcze.
Co tu jeszcze? A, że.
Grzybka sobie wielkiego postaw. Miałeś tam 23 muchomorki. Dzień dobry.
I to. Spoko. Aha, ha, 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 ha. Boję się całkiem. <laughs> Jestem za. Muszę coś zjeść. Ale ten dźwięk nowego jedzenia super, podoba mi się. A więc jedziemy ku przodzie. Tak nie wiem, ludzie, czy w ostateczności... O! Świnia! Kurde, chleba nie mam! Siano znaczy się. Żal.
Nie masz zboża, nie siana.
Zboża nie mam. A zabijanie świń to już głupia rzecz. Z okazji. Dużo świń tu jest, jak nie wiem co. Okej.
Już wziąłem dwie świnki.
Wow, my god, ale to wielkie. Ha, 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 ha. Może jeszcze się nam dopisze.
I znajdziesz zimowy klimat.
O nie.
Co to jest za... Co o nie?
Ładnie to jedno. O, pustynię super. Podoba mi się. Za swoją górą mam pustynię. Zawaliście.
Co to jest tam daleko?
Tak bo zniszczyłem moje szczęście.
Nie to. Weź spójrz na te góry, to ci zniszczyły szczęście. Nie te.
Tak.
Nie wiem, co się widziało obok.
Oh my god.
Ile pośladków? O, ocean masz.
Zawaliście, tu niczego nie ma, ludzie. Gdzie słońce? Ja spoko, może zdążę jeszcze przed nocą. Wow, ale to wielkie się zrobiło nagle. Gdzie mój dom?
To tobą.
O, chciałem to. Ładnie tu.
I kolejna pustynia.
O, lol.
Dobra, dwie pochodnie.
Spadamy, ludzie. Nałaziliśmy się. I tak by się bym bał, tylko z takimi budkami. W ogóle skąd ja mam to żelazo? Nie byłem w żadnych jaskiniach. A, już wiem, skąd mam żelazo. Jeszcze gdy mieszkałem w Lepiance, no w Lepiance, to ten, no, kurde. To pamiętacie, w pierwszym odcinku znalazłem widziałem łucznika. Nie wiem, czy wy widzieliście, ale może mnie usłyszeliście, że widziałem łucznika i tam, gdy łaziłem tam, jak Deciu byłem na peaceful. Teraz dla udowodnienia jestem na easy. Może się przestawię na normal, żeby pająki mnie truły jaskiniowe. Ale nie wiem, czy to się opłaca, bo przecież jak nie znajdę tej jaskini, to w ogóle nie będzie różnicy żadnej prawie. Wow, wow. I like it. Ładne jaskinie. Dobrze. Nie zanudzając was, już nie mogę robić przerwy. Oh my god, Bobby, to jak ty chcesz to nagrywać?
Dom buduj.
Właśnie. Dom budujemy.
Go, go. Let's go.
Ho, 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 ho.
Go, go, go.
Ja.
Let's go. I taka przyspieszenie by się przydało zrobić muzyczkę.
No, dokładnie. <laughs> Więc zrobimy kawałek funback. Zobaczcie.
Przecież miałeś tyle tych łuków tak chyba zrobionych.
A, i. Jeżeli zabijałem... Gdzie jest słońce? Gdzie? The fuck? Gdzie ono jest?
Za górami.
Za górami, za lasami żyło sobie słoneczko. Wow, ale czekaj, ja coś tu ludzie nie wiem. A, się rozjaśniłem. Dobrze, dobrze.
Dobrze, buduj.
Zaczniemy budować. Dobrze. Najpierw, żeby to zbudować, potrzebujemy... Ach, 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 tu was zaskoczyłem.
Po co ci się... A.
Potrzebujemy... Ach. No nie. Oh my god. Wiem, że jestem bidula. Haha. Pan tak. Chodźmy se połazić i pozbierać se piasku. Haha.
No co?
Oh, dude. Dobra. Ty. Okej, jutro skoczymy na pustynię. Czemu nie? O, że... A tam jest zachód słońca. Nie, tam jest...
Nie, bardziej w lewo.
No, o, dawaj, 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 dawaj. Zdążymy? Jest!
O tak, dobra, spadamy do domu. Znaczy do lepianki spadamy, bo jeszcze nie mam domu. Ach, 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 i dobrze skoczyłem. O, księżyc, fajnie. Drugi poziom mam, je, chyba kogoś zabiłem wcześniej. Spoko, spadamy na plażę.
No chyba skądś masz mączkę kostną.
Na pustynię spadamy.
No bo skąd masz niby mączkę kostną?
No, nie pamiętam, żebym zabijał kostka.
A ja pamiętam, jak żeś łaził po jaskini, a żeś szukał.
Wow, a to jest ładna góra. Podoba mi się. Nawet bardziej niż te. Ładnie tu.
No.
Dobrze, zawalamy na pustynię. Ona tam była dokładnie za tą górą. No, jest. Kaktusy jeszcze zbierzmy.
I trzcinę. I prosiaka.
I świnie. A! Ty, durna, inteligentna świnio! Przez ciebie umrę z głodu, przez ciebie umrę z głodu, zabiję cię, zabiję cię, zabiję cię. Uhu, hu, ha, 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 ha. Nie będziesz miała dzieci. Ha, ha, ha. Nie zginiesz, chcę punkt doświadczenia, chcę punkta. O, dzięki, ale mięsa nie dała.
A nie ma żarcia.
Żal.
Chamska.
Dokładnie. What the fuck? Fun fuck. Przy okazji obejrzymy swoje góry.
O, tu musi być gdzieś wąwóz.
Wow, yeah.
Szukaj wąwozu.
O, świnia, zawali się. Tulimy! O, nie, co ty, głupie się. Za chwilę umrę z głodu. Mi się już nie będzie odnawiało. A, nie będę tego dużo zbierał, bo przecież zrobię te szklane płytki. I ha, ha, ha. Może jeszcze da zbierać te krzaki nożyczkami. Chyba nie.
Nie da się.
Aha. No dobra. Po co nam tyle tego piachu? Spadamy. Wow.
Przez góry pójdę do swojego domu.
O, mućka, mućka, zawali się.
Przez góry pójdę do domu.
Okej. Chodźmy.
Góral.
Gdzie jest łóżeczko? A tu jest. Oscypki mi się zachciało. <laughs> Chciałbym mieć szczęście i znaleźć spawnera. Wow, ale tu what the... Ile węgla. Wow.
I tu twój dom stoi. Centralnie pod tobą. Tu bum, twoja chata.
Nie, dawaj. No, mam blisko do pustyni przynajmniej.
Dajcie mi coś.
Dajcie mi chwilkę.
Zachciało mi się jeść. O, i co mi? O, co? Co mi? Co? Masz trochę do mnie. O. Dobra, to my tu przetapiamy się piasek. I przy okazji skoczymy się do...
Ściany sobie teraz buduj lepiej.
Okej, budujemy ściany, czemu nie? Tu będą drzwi. A. Widzieliście. Zapewne. Aha, tu będzie okno. La, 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 la. Źle.
Co źle.
Jestem bardzo kreatywny. A, wiem. Tu będą całe drzwi, to możemy to już zniszczyć, czemu nie? Bo po co to już stanie? Spoko, tu będą drzwi. Mhm.
No co? Chociaż
Nie wiem z czego podłogę. Tak ludzie zastanawiają się, to po co mi taki wielki dom?
Ja nie lubię takich dużych. Ja sobie zrobiłem malusieńkie mieszkanko.
I go zniszczyłeś.
Nie, to ty żeś zbudował. Ja sobie zbudowałam malusieńkie, słodkie mieszkanko.
O, wiem.
Pełne obrazków.
Po co mi obrazy? Ja jeszcze będę miał koszmary. <laughs> Po nich. Farba.
O, tylko z tej strony się nie specjalnie opłaca okna stawiać.
Spoko.
Z tej strony sobie okna daruj lepiej.
Ale oszczędniej będzie.
O.
A, to? No, zapomniałam wam powiedzieć. To będzie salon podzielony z takie dwóch duże. To będzie takie krzesło, to będzie taką schody z dwóch stron. Tam, tu na górze, raz się zabiłem stąd, pamiętam. Dobrze, zabiłem.
Dawaj się zabij stąd.
Tu będzie chyba sypialnia. A tu będzie balkon. I skąd widzieliście te półpłytki? Tak. Półpłytki nie płoną, jak wiadomo, drewniane, więc balkon będzie z półpłytek drewnianych. Haha.
Kreatywny.
To będzie dużo pracy. Nie chcę was zanudzać przez wszystkie odcinki, żebym budował. Więc jak to wam powiedzieć? Teraz zacznę, pewnie w kolejnym odcinku nie będziemy pokazywać. Albo będę pokazywał swoją farmę na innym świecie, albo będę przechodził Escape'a Enoka, albo...
Mojego escape'a? Ja nie mam escape'a.
Albo właśnie będziemy, że...
What the fuck?
Nie, tu w ogóle nie ma być. No tak.
To ja nie wiedziałam, że mam escape'a.
O.
Ty, ja to byliśmy widok na księżyc z tamtej strony.
No to będę miał w sypialni. Ach, ach, ach. Bo te głupie kury.
Ręcym tym tym, ach, ach, ach. Ręcym tym tym, ach, ach.
A teraz z czego zrobić podłogę? Wiem. Ha, ha, ha.
Ach, ach. Ręcym tym tym, ach, ach, ach.
Spoko, to pisze zły chłopak. Okej.
Ciobel ściągniamy, ciobel ściągniamy, ciobel ściągniamy.
O, co ja robię?
O, o.
A, coś jeszcze. Chyba nie będę miał magazynu, wiecie? Bo po prostu będę miał kilka skrzyń. W tych skrzyniach będę miał wszystko upopychane. Tak lubię.
Magazyn jest zbyt bardzo męczący.
Dokładnie.
Nie starczy ci kobla.
Wiem. Ach, ach.
Najpierw sobie rozwal całą podłogę, a dopiero później kobla stawiaj.
A, i coś jeszcze. Nie wszędzie mi nie będę miał kobla. Ha, ha, ha. To was zaskoczę.
W sypialni będziesz miał drewno, tak.
Moja farma owiec da mi wełnę i ja z tej wełny zrobię taki ładny, kolorowy dywanik. Więc będę musiał czekać. Tylko nie wiem, co zamiast tego dam. Zamiast tego wełny jeszcze, gdy nie będę miał.
Dirta sobie zostaw.
To będę miał pięknie.
Zielona jest.
A wiecie ludzie? Będę miał taką zamiast, na razie zamiast wełny. O, fuck.
Dirt ładnie wygląda, czy ty chcesz?
Zamiast wełny na razie... O, po co to? Będę miał taki ładny zielony dywanik.
<laughs>
A może to zostawię? Nie wiem, zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
A, są taki ładny zielony dywanik.
Harmonia będzie.
Ładnie wygląda.
W ogóle ja pamiętam, że na swoim save'ie, na jednym save'ie byłem takim człowiekiem
A jaki rozmiar będzie ten dywanik?
duży.
Mały na razie, jaki wąski jest.
Pamiętam, że byłem takim człowiekiem, który zniszczył naturę i rozbudował się w górze. A teraz mam save'a, który normalnie sprzyja mi i zbudowałem sobie taką niewielką, o wiele mniejszą chatę od tego bydla. I sobie mieszkam. I mam farmę wszystkich zwierząt. Mam farmę kurczaka. W ogóle pokażę wam w następnym odcinku. Nie będę budował domu. Dom już będzie kończony. I dopiero w następnym odcinku będę już kończył dom.
TN z koblem masz.
Ha, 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 kobel się skończył.
Oh yeah. Dobrze ci tak.
Skąd ja wezmę kobla?
Kup se.
To by nie było śmieszne.
No co, kupić wszystko można w sklepie.
Bez przesady.
Dzisiaj to można w sklepie dziecko z probówki kupić.
Ach.
<laughs>
Ty źle znasz się na żartach.
Okienka sobie postaw. A masz 4 kobla.
Spoko. Uuu.
4 kobla masz. W górnym rogu. Prawym.
Wow! Yeah.
Oh yeah.
Jest słońce. <gasps> Wow, ale ładnie bezchmurno.
No się słoneczko schowało.
Ukończy się chyba. Jezioro się zaczyna. Spoko. Czas.
18 minut.
Wow. Zdążymy chyba to 5 razy zrobić.
Dobra, sobie okienka.
Wow.
Oh yeah. Dobra, zrób sobie z tego.
Co się robiło czy tapie?
Będziesz tylko całe takie klocki, czy będziesz takie małe, małe klocki?
Patrz, dobra.
A, takie małe będziesz robił.
Wiem, po co mi to wszystko przetapiać.
Szczegół.
Och, dude. Spoko, już mam staka. Ha, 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 ha. No spoko. Szkło mam po czoło. Uuu, żal się niosę.
Dokończ.
Dobra. Z tego co pamiętam, tu będzie zwykłe szkło. Nie będzie płytka, tylko szkło, żeby ładnie to wyglądało.
Chyba ci nic nie zabije, co nie? Ten cycy boom.
On już zabije mnie coś. Cycy był nie, tylko nie on. Spadam już.
Nie masz w domu pochodni żadnych.
To co, Boże święty. Zabiją mnie, wiesz. Zabiją mnie, wiecie.
No. Dedniesz. Dedniesz, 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 dedniesz.
Spoko!
Budujemy, budujemy dom, budujemy dom. Nie pogrzesz takie ogromne okna.
Co, już mi się już potwora się nie pojawiało.
Ale paskudne są takie ogromne okna.
I tak, pytam, ładne.
Czy ja wiem.
Tylko mógłbym budować dom z cegieł, byłby o wiele bardziej nowoczesny.
Takie są bardziej przytulne. Ta sobie tutaj...
Trawa jest dziwna w środku, ale to powiedzmy, że to dywanik jest naturalny. Ha, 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 dywanik.
Ta sobie tutaj staw normalne klocki. Normalnego szkła.
Uuu, żal.
Nie, jeszcze masz w skrzynce masz.
Jest, spoko, dobra. Aha. Okej.
Już lepiej. <laughs> Spoko. Spoko, Maroko. Gdzie jest? Czy ja wszystko... A tu jest. Aha. Okej, drzwi. Pamiętam tylko, żeby teraz są jakieś problemy z drzwiami, jeżeli dobrze. O, właśnie takie dziwne coś takiego. Okej, dobra. Mam przód domu zrobiony. Możemy już... To właśnie mnie wkurza te drzwi. Wkurzają te drzwi, haha. Nie, to w tym już nic śmiesznego nie jest. Obu. Boże święty, co ja zrobię? Nie. No co, zawsze coś. Spoko. Tu pyk, pyk. Może niektórzy uważają, że jestem fanatykiem światłości. Dobra. To chyba będziemy musieli usunąć dla symetryczności. Tak. Zobaczmy. Wow. Aha. No usunąć. A to zaskoczenie, ludzie. Patrzcie, ale Inok już nie asystuje mi, więc co chwilę będę musiał wstawać, jak na przykład w tej sytuacji muszę wstać, zobaczyć kamerę. Widzicie 3 minuty, więc to chyba będzie na tyle. Was tu nie będę zamęczał w tym odcinku budowania domu, tak, tak, yeah. Zapewne to nie było zbyt ciekawe, wybaczcie mi. Ha, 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 ha. W następnym odcinku chyba zaczniemy przechodzić Escape'a. Ha. A więc to było na tyle, żegnam was boobik.pl. Pa, pa, pa. Nie jestem drwalem, tylko jestem Bobikiem. Pa.